Cześć, witam Was na kanale motoKoloRed. Ja mam na imię Piotr, a w dzisiejszym odcinku chciałem się podzielić wrażeniami po kilku tygodniach dystrybucji urządzenia zdejmującego elektroniczną blokadę prędkości M K R jeden. Zapraszam do oglądania. Przez kilka tygodni dystrybucji naszego urządzenia M K R jeden wyszło kilka takich drobnych niuansów, które pozwoliły nam na wprowadzenie drobnych zmian. Pierwsza rzecz. Bardzo dużo osób do mnie dzwoni z zapytaniem, czy urządzenie dodaje moc. Tak więc odpowiadam, że nie. Urządzenie mocy nie dodaje. Jest to urządzenie, które tylko i wyłącznie ściąga elektroniczną blokadę prędkości. Aby osiągnąć efekt zwiększenia prędkości, konieczne jest również rozblokowanie przekładni bezstopniowej. To jest pierwsza sprawa. Druga. Dzwoni klient i mówi, ja mam duży podjazd pod górkę, czy to urządzenie mi pomoże? No i tutaj również pod górkę nie pomoże. Natomiast przy zjeździe z górki jak najbardziej pozwoli osiągnąć dużo większą prędkość. Kolejna sprawa. E, okazało się, że nie, różne motorowery mają różne parametry, e, jeśli chodzi o sterowniki. Jedne kręcą się do siedem tysięcy osiemset, mówię o prędkości obrotowej silnika, inne przekraczają osiem tysięcy. Wynika z tego to, że rolki, które stosowaliśmy w pierwszych wersjach tych zestawu M K R C V T, okazały się dla niektórych motorowerów zbyt lekkie i dochodził silnik do granicy obrotów maksymalnych, skuter się nie rozpędzał i w efekcie otrzymywaliśmy pogorszenie parametrów, zmniejszenie prędkości maksymalnej, a nie zwiększenie. Dzięki tym również informacjom od widzów, od Was, zmieniliśmy wagę rolek, są ciut cięższe, tak aby w każdym pojeździe efekt był odczuwalny. Kolejna rzecz. Sprzedaliśmy kilkadziesiąt takich urządzeń i niestety, ale na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie produkować tej wersji, która była do tej pory. Wymusiło to zaprojektowanie nowego układu, który spełnia tą samą rolę, natomiast na innych modułach, ale dzięki temu, że musieliśmy tą pracę wykonać ponownie, od nowa, wprowadziliśmy kilka zmian, które również przy instalacji będą na plus.
W tej chwili tak wygląda moduł M K R jeden i za chwilę pokażę, jak go należy zainstalować. Tutaj już mamy przygotowany motorower, skuter do prezentacji. I teraz tak, dawniej w, starym, w starej wersji, to jest M K R jeden wersja pierwsza, trzeba było zapinać tutaj zasilanie, rozpinać tą wtyczusię, tą wtyczkę, wpinać się w ten układ. W tej chwili nowa wersja jest montowana zupełnie inaczej. No, przytrzymam sobie tutaj aparat i tak. Tutaj znajduje się urządzenie, które należy odpiąć i w to miejsce wpinamy nasz moduł M K R. I to jest cała instalacja. Wymiar tego naszego modułu jest tak dobrany, że pasuje w oryginalną gumkę. Zapinamy to tutaj i to jest cały montaż. Dodatkowo tutaj są wyprowadzone w tej chwili dwa przewody do deaktywacji naszego urządzenia. Każde urządzenie przed sprzedażą jest testowane i do szybkiego testowania mam wykonany taki układ, gdzie wypinam sobie tą wtyczkę, wpinam nasz, znaczy wpinam sobie przełącznik i testuję. Urządzenie rozblokowane, zblokowane i jakie są efekty. Jeżeli kabelki zostawicie w tej formie jak są, czyli nie będzie, nie będą zwarte, jest ściągnięta blokada prędkości. Jeżeli założycie tutaj przełącznik, który z-, będzie zwierał te przewody, wówczas skuter będzie jeździł tak, jak w wersji fabrycznej. Dodatkowo modyfikacji uległ moduł, e, zestaw M K R C V T. W tej chwili mamy tulejkę o długości trzydzieści osiem milimetrów. Mamy podkładkę regulacyjną, która zwiększy nam długość tulejki do trzydziestu dziewięciu, tak jak to jest fabrycznie w tych pojazdach. Mamy rolki, mamy również dwie śruby, które są potrzebne do rozblokowania właśnie tego skutera siedem cztery siedem, gdzie tutaj trzeba rozwiercić dwie śruby, pokrywy przekładni. I żebyście nie szukali, skąd takie śruby dobrać, znajdują się w tej chwili w zestawie. Co do cen zarówno tego zestawu, jak i nowej wersji modułu, wszystkie informacje znajdziecie pod filmikiem. Nowa wersja M K R będzie dostępna w, również w wybranych serwisach autoryzowanych y, motorowerów i motocykli y, Junak, Romet i Barton. Właśnie w tej chwili zaczynamy dystrybucję tego urządzenia do serwisów, tak aby każdy użytkownik skutera mógł w swoim serwisie takie urządzenie mieć możliwość zainstalowania, gdzie dzięki temu będzie ono zainstalowane poprawnie i przyniesie oczekiwane efekty. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was do oglądania, subskrybowania i lajkowania. Również z chęcią oczekuję komentarzy pod filmem. Ciekaw jestem Waszych opinii, jak również wrażeń po zainstalowaniu tego urządzenia. Do zobaczenia.